Naprawił to.
Siemano widzowie, to jest drugi mój kanał, Kanał Plus. Co dziś sobie oglądniemy reakcję.
Kopałem się pod siebie pięćdziesiąt razy, by zobaczyć, czy faktycznie zasada nigdy nie kop się pod siebie dalej ma sens. Wyniki, jakie otrzymałem, mogą być dla wielu z was zaskakujące. Aż w czternastu procentach przypadków skopałem się bez
Reagujemy. Idziemy na cięcie.
Ej, Patryk, bierz.
Czy jak wie. Wciskamy teraz parkury i oglądamy je.
Noob versus Pro versus Hacker w Minecrafcie w parkurze. Zobaczmy, jak zrobi Noob, nie poradził sobie z najprostszą sztuczką z wiadrem. Zobaczmy, jak zrobi Pro. Ja oczywiście też jestem noobem, nie umiem sztuczki z wiadrem, więc zostawcie mi łapę w górę. Natomiast Pro całkiem nieźle tutaj wykombinował, jak sami możecie zobaczyć. Jak on skacze tutaj. Łapa w górę i subskrypcja dla Prosa. Wow, sztuczka z łódkami jest naprawdę kozacka. Dobra, zobaczymy, jak tu sobie poradzi. Skrzyneczka, wziął sieć. Wow, nieźle, ale co zrobi haker? No bo w sumie... Ej, chwila, chwila, klocki mu się pojawiają pod tym, pod nogami, niemożliwe. Dobra, poskaczę sobie po obsydianie, zobaczmy, ale jak przejdzie tą ścianę? Przykleił się do ściany, co? Nie no, haker zasługuje na potężną łapę w górę, zobaczcie, co tu się dzieje. On dosłownie tutaj sobie po prostu lata, ale zobaczmy, czy uda mu się dojść do końca. Jeżeli dojdzie do końca, zostawiacie mi suba, a jeżeli przegra albo umrze. Noob versus Pro versus Hacker w Minecrafcie w parkurze. Zobaczmy, jak zrobi Noob, nie poradził sobie z najprostszą sztuczką z wiadrem. Zobaczmy, jak zrobi Pro. Ja oczywiście też
I tak właśnie wyglądał odcinek i Eluwa, cześć i pa!